Bajkowy ślub Królowej Śniegu, część pierwsza. Agata Kotecka. Od dzieciństwa kochamy mądre i pięknie baśnie, a do takich bez wątpienia należy Królowa Śniegu J. C.H. Andersena. Każdy z nas chciałby choć na chwilę zamieszkać w krainie fantazji, aby poznać smak przygody i niezwykłości. Możecie to zrobić właśnie szykując się do ślubu, ponieważ jest to magiczny czas, w którym występujecie jako główni bohaterowie. A dodatkowo będziecie w zgodzie z nowymi trendami, które proponują, aby urządzać wesele tematyczne. Najbardziej zapadają nam w pamięć wyjątkowe, oryginalne pomysły, a takim właśnie jest wesele tematyczne. Od razu pragnę zaznaczyć, iż wiele osób rozróżnia wesele tematyczne np. W stylu retro od wesela z motywem przewodnim np. sportowym. W tym pierwszym rodzaju cały ślub należy podporządkować wybranemu tematowi, poczynając od stroju, a na detalach kończąc, natomiast w drugim przypadku wystarczy wykorzystać jeden lub kilka elementów, aby wprowadzić gości w wybrany klimat. Ja w tym artykule będę pisać ogólnie o weselu tematycznym na przykładzie uroczystości w stylu Królowej Śniegu, natomiast składniki, które wybierzecie, zależą wyłącznie od waszej wyobraźni i potrzeb. Oczywiście liczy się cierpliwość i dobry gust w poszukiwaniach i doborze poszczególnych elementów. Bilans korzyści. Każde wesele wymaga ogromu przygotowań. Wiadomo, stroje, bukiety, sala, jedzenie, picie, orkiestra, fotograf, pojazd i tak dalej. Każda para musi dokonać wyborów będących wypadkową potrzeb i możliwości. Proponuję w pierwszej kolejności zadecydować, czy naszym jedynym wyznacznikiem są pieniądze, terminy i tradycja, czy też pragniemy zorganizować wesele, które pozwoli nam i weselnikom przenieść się w wymarzoną krainę. Jeżeli zdecydujemy, że chcemy być oryginalni, warto ustalić, jaki będzie motyw przewodni planowanego ślubu. Jedynym wyznacznikiem są wasze preferencje i zaangażowanie. Pomysłów jest bez liku, inspiracją może być Hollywood, Bollywood, socrealizm, wieś, szlachta, rycerze, piraci, malarstwo, James Bond, Grecja, Hiszpania, Włochy, morze, góry, motocykle, nowoczesna technologia, historia. Warianty można mnożyć. Istnieją oczywiście pewne ograniczenia, na przykład finansowe czy związane z miejscem ślubu. Lepiej urządzić wesele górskie w Tatrach niż nad Bałtykiem, trzeba lubić filmy rodem z Indii czy też znać się chociaż troszkę na sztuce, chyba że oddajemy wszystko w ręce konsultantów ślubnych, którzy mają wiele gotowych scenariuszy.
Może się oczywiście zdarzyć i tak, że wynajęliście pałac, w którym urzekła was wspaniała sala balowa i postanowiliście urządzić ślub na wzór Kopciuszka, albo trafiliście do gospody rodem z PRL-u i chcecie pokazać, jak bawi się współczesna klasa robotnicza. Kiedy okazja wpada nam w ręce, wykorzystajmy niejako gotowy pomysł, a na pewno nie pożałujemy wysiłków. Istnieją też uwarunkowania pogodowe, na przykład trudno zaplanować ślub w stylu Królowej Śniegu latem. Kiedy mamy już gotową koncepcję, można zgłębić zasady rządzące organizacją wesela tematycznego i przystąpić do realizacji. Złoty wątek. Pamiętajmy, aby każdy element współgrał z innymi i tworzył przemyślaną, harmonijną całość. Nie ma sensu wprowadzać różnorodnych dekoracji, jeżeli wzajemnie się wykluczają, a efektem jest potęgujący się chaos. Ustalamy temat, wspólny mianownik i na jego bazie budujemy scenariusz. Nie znaczy to oczywiście, że wszystko, co planujemy, musi być jednolite i monotonne. Wesele w stylu afrykańskim będzie miało inną atmosferę niż to na przykład w stylu japońskim, ale do wykorzystania macie mnóstwo pomysłów i gadżetów. Jeżeli planujecie zaprosić wiele starszych osób, proponuję nie ulegać modzie na wampir czy Gwiezdne Wojny, ponieważ może się to być dla nich zbyt duży szok, a jeżeli jednak zechcecie przełamać schematy, zacznijcie już od zaproszeń ślubnych, które stylem powinny nawiązywać do tematu wesela. Przy planowaniu zabawy w stylu Królowej Śniegu najpierw przeczytajmy baśń, na pewno pobudzi ona naszą fantazję i pomoże zgodnie z oryginałem aranżować przestrzeń, dobierać muzykę, stroje, jedzenie, zorganizować pokazy, konkursy dla gości itd. Królowa Śniegu zaprasza. Kolory Królowej Śniegu pozostają zimne, to jest odcienie bieli, szarości, niebieskiego, srebrnego, ale na pewno możemy je przełamać cieplejszym różem i złotem. Odważniejszym proponuję nieco czerwieni oraz fioletu. Papier może być tłoczony lub drukowany w typowo zimowe wzory, płatki śniegu, choinki, sople i tym podobne. Jako ozdób można użyć kryształków, wstążek, ażurków, brokatu. Może pojawić się na przykład postać w saniach, lodowy krajobraz, góry, a treść zaproszenia może wskazywać na temat wesela. Miłość rozgrzewa zimne serduszka i każe w przyszłość patrzeć odważnie. Sprytna i ciepła jak dobra wróżka, sprawia, że żadne już nie zamarznie. Dziś dobrych gości zapraszamy szczerze, wprost na spotkanie u Królowej Śniegu. Niech każdy humor ze sobą zabierze, czeka Was zabawa w pałacowym kręgu. Pamiętajmy, aby wszystkie elementy drukowane, na przykład menu, wizytówki, zawieszki na alkohol były utrzymane w tej samej tonacji, będą się wtedy ładnie komponować niczym puzzle w układance, do której będziemy dołączać pozostałe elementy. Królewski wystrój w podobnej tonacji kolorystycznej, jak zaproszenia, należy utrzymać wystrój kościoła.
Jeżeli nie korzystacie z usług profesjonalnych dekoratorek, zapytajcie najpierw, czy lub na ile możecie sami go udekorować. Rzadko zdarza się, aby tego dnia odbywał się tylko jeden ślub. Warto więc zgrać kolorystykę pozostałych paragraf. Najlepiej zdecydować się na neutralną biel, idealną dla opisywanego tematu, a przed samą ceremonią wymienić tylko elementy aranżacji. Dekoracja kościoła zazwyczaj obejmuje kwiaty, ławki, dywan, ołtarz i inne elementy w kościele, oświetlenie. Teraz możecie dobierać materiały, ozdoby kwiatowe, stojaki i pozostałe dodatki według wskazanego klucza kolorystycznego. Wiadomo, że elementy dekoracyjne kościoła powinny być ściśle dopasowane do wiązanki ślubnej oraz wizerunku młodej pary. Dlatego królowa śniegu musi zdecydować, jaki chce mieć bukiet, aby potem móc go skomponować z butonierką pana młodego i bukietem druhny. Zimowy bukiet ślubny powinien skrzyć się kryształami i maleńkimi koralikami, lśniącymi nićmi oraz brokatem. Może to być również różowy, delikatny wrzos, zimowe stokrotki. W ogóle biel króluje w bukietach ślubnych, jako symbol niewinności. Łatwo łączy się ją z innymi kolorami, nie tylko roślinnymi, ale też ze złotymi, srebrnymi lub pastelowymi. Bukiety mogą być wykończone na przykład woalem z piór, drutem aluminiowym, papierowymi otoczkami. Jeżeli dodatkowo pojawi się ciepłe światło świec, wspaniały i podniosły nastrój macie zagwarantowany. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.